Cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie. Kolejny odcinek Everdale. Wlećmy do mojej wioski. Słuchajcie, będę miał za chwilkę, za chwilkę, za paręnaście godzin odblokowaną edukację i z czego się oczywiście bardzo cieszę. I będziemy w stanie, słuchajcie, budować kolejnych osadników, co jest bardzo fajną opcją. Jeżeli uda mi się odblokować już te domki, to pójdę właśnie w miksturki, bo robienie miksturek jest naprawdę opłacalne, co mi się bardzo podoba. Zostaw łapkę, możesz zarejestrować się z linku w opisie, będziemy znajomymi, dostaniemy razem trochę gemów. Buduję teraz, jak widzicie, Stone Mine, czyli będę pozyskiwał kamień, co się oczywiście nam przyda niewątpliwie. W domyśle chciałbym jeszcze ulepszać sobie storage, czyli te miejsca, gdzie magazynujemy różne rzeczy, żeby więcej pozyskiwać surowców, więcej to magazynować. Tak samo tutaj, bo wiecie, im większy magazyn na jedzenie, to tym rzadziej mogę tu wchodzić, bo jak będzie na przykład sto zupek, to o wiele wolniej się one zużyją, tak? Natomiast jeżeli chodzi o naszą całą osadę, w statku zrobiłem sobie te trzy zadania, dostałem trochę kasiorki. No nie mam na razie ship tokenów. Jeżeli chodzi o budowlę, to dużo tych budowli tu budujemy w naszej gildii. Co my tu mamy? Cotton Field, ok, czyli kolejne miejsce. Na razie ulepszamy z klanowiczami mm, gildię, tak żeby nasi, no, skille, tak, umiejętności. Mamy gildię dla farmerów, dla osób, które budują, a znaczy nie, tutaj jeszcze nie budujemy, ale tu dopiero Farmers Guild robimy. Robię też miksturkę kolejną. Mamy tutaj jeszcze coś, to jest Cotton Field, a to już pokazywałem. Sprawdźmy, co robią nasi znajomi, jak oni się tu rozwijają. On już ma tu już pięć domków, zobaczcie. Ładnie. Ale on nie poszedł w... A, nie buduje kopalni kamienia. A nie, ma zrobioną tutaj. No, pięć domków to jest bardzo dużo. Tu coś buduje teraz. Nieźle. Mamy tego gościa tutaj. On coś chyba ulepszył yy, study. Z tego co widzę. Ładnie. Ładnie prosperujemy. E, sprawdźmy Winda. On ma cztery domki. Czyli jest na takim poziomie jak ja. Kogo my tu jeszcze mamy? Kejfen. O, to jest nasz lider. Raz, on tych domków tu ma sporo.
No jakiś monument nawet wykupił. Tu jest chyba piesek nawet. Patrzcie, ma tego psa. Ej, nieźle. Szkoda, że nie daje żadnego boosta ten pies. On, ale tutaj nic nie robi Kejfen. Oj, oj, oj. Ten tutaj też coś wybudował. Wycięte wszystko w pień. Wow, ten też tu wykarczowany. Widzę, że on chyba często gra. Bo ma wszystko wykarczowane tutaj. E, dobra. A jeszcze jest nasz ten kolega. No fajnie. Natomiast słuchajcie, ja wykupiłem jeszcze Franca, tylko że no problem jest taki, że nie mam tych skilli. We are low on stone. A po co nam kamień, jak ja jeszcze go nawet nie pozyskuję? Jest tak dziwnie. Przyspieszmy sobie to jeszcze. Bo, bo możemy, prawda? Brakuje nam... Ciekawe, czemu efficiency jest takie słabe w studiowaniu. Możemy sobie, tutaj bym to ulepszył, ale na razie weźmy te jajka i zróbmy sobie zupkę. I kolejne trzy. No z tych jajek robię zupy, bo em, tych jajek mam sporo. trzydzieści minut, żeby jedno jajko pozyskać. No to nie jest tak źle. E, jest spoko. Jeżeli chodzi o inne surowce, e, mamy honey cookie, berry pie powinniśmy zrobić, powinienem. Mamy malinki, więc ten berry pie by się przydał, bo tu robimy skarpetki, tu pieczymy chleb, ale następnym razem zrobimy berry pie. No to się przydaje do questów zawsze, zawsze mieć, spoko mieć to. Szkoda, że nie mogą dwaj na przykład yy, yy, chłopki budować, to by było spoko. Za siedem godzin dopiero mi się to zrobi. Więc tak średnio bym powiedział. No ale dobra, moi drodzy, to by było tyle. Dziękuję wam za uwagę i do następnego.